O, po drugim czasie szukania miejsca <laughs> odpowiedniego stwierdziliśmy, że pojedziemy gdzieś do jakiegoś parku, zjeść obiad na piknik albo do lasu pochodzić trochę, popatrzeć, czy są grzyby, czy nie. W każdym bądź razie byliśmy w jednym miejscu, w którym chcieliśmy być, ale z pewnych względów <laughs> nam to miejsce nie odpowiadało, więc znaleźliśmy inne miejsce. Jesteśmy właśnie w takim parku. Zapomniałam, jak się on nazywa, w każdym bądź razie później wam powiem. I tutaj są właśnie takie szlaki też do chodzenia, bo jak widzicie, tam na górę są schodki i tam się idzie. Zobaczymy, jak zjemy, zobaczymy, zobaczymy, co tam jest ciekawego. Tutaj jest ławka, tam u góry też jest ławka na słońcu, ale tutaj jest takie zacisze, bo tylko jest jedna ławka. Tam ktoś siedzi yy, i też je i grilluje. Więc my dzisiaj zrobiliśmy, więc my zrobiliśmy obiad w domu i, i zjemy, bo w sumie dzieci trochę zjadły przed wyjazdem. Ja nic nie zjadłam, tylko zrobiłam sobie ten, zrobiłam sobie obiad. Zrobiłam makaron z sosie pomidorowym, takim ostrym. Zaraz coś zjem, bo już jestem głodna.
Jest.
Ja!
No, to są te dobre, jadalne. Ale przerośnięte.
Pomału.
Ale przerośnięte.
Tam jest jeszcze jeden. A tam jest trujący.
To są maślaki.
No go, go.
Będzie. Tam
Jaki ten wielki,
Tu.
jest, ej, tam jest mały maślaczek.
zobacz.
Tam jest mały maślaczek.
No.
Tu, tu, tu.
No.
Dobra, idziemy dalej.
A to chodź. O, mrówki bierą.
Okej, także idziemy teraz zobaczyć nad, wo nad wodę.
Ale to dużo.
Pod górkę się idzie. Trochę tutaj jest. <laughs> Więc mówię, że dzisiejszy trening zaliczony.
Dużo ludzi.
Byliśmy w lesie, ale nie chodziliśmy za bardzo w głąb, więc tam kilka grzybków znaleźliśmy. Ale nie za wiele. Tutaj pełno osób chodziło z grzybami, <laughs> z koszykami, więc tutaj może było dużo grzybów.
No. Nie było gdzie zaparkować tam.
No i był problem też z parkingiem, więc, więc tak, pod górkę idziemy.
Chłop, chłopaki są ten.
Podekscytowane grzybami.
Z grzybami. Tak. Alan! Alan! I to tam jest fajnie zdjęcie na tym zrobić.
Ale
Bo tu jest ten tu dziewięć kilometrów i trasa i ten. Nie.
Jesteśmy już w domu sobie.
Co ty dziewczyno?
Długo nas nie było, bo jest za dwadzieścia szósta.
No trzy godziny.
Mieliśmy nie zbierać grzyby, grzybów, ale summa summarum, jak widzicie, jest cała siatka. Także jest cała siatka. E, <laughs> spotkaliśmy ładne grzyby, więc szkoda było je zostawiać. E, po prostu ja tak uwielbiam zapach grzybów. Bardzo lubię <laughs> zapach grzybów, w ogóle pieczarki lubię, grzyby lubię. Ja bym mogła wąchać, stać i po prostu wąchać, wąchać, wąchać non stop te grzyby, bo ja tak lubię zapach grzybów.
No ale
Także kończę, później będziemy się wykąpać. Ja jutro, jak wiecie, idę do pracy, <laughs> więc muszę się trochę przygotować psychicznie. <laughs> Idę na dwunastą, na cztery godziny. Jutro, pojutrze przez, tak, przez trzy dni będę tak się uczyła, o co tam kaman. I zobaczymy, mam nadzieję, że wszystko fajnie pójdzie. Hello, moi drodzy, odzywam się, muszę coś ponagrywać. W ogóle nie zwracajcie uwagi na mój wygląd, ale wyglądam średnio. Muszę sobie włosy pofarbować, jak widzicie, odrost już, odrost jest konkretny, bo przed wakacjami farbowałam, nie, na wakacjach farbowałam włosy. I widzicie, jaki już mam odrost, przez to, że mam taki jaśniejszy, to ten mój odrost jest taki teraz ciemny. Zrobiła, musiałam się ubrać. Także odzywam się. Muszę się trochę odzywać, bo w nie dodałam w niedzielę vloga. Zaczęłam go robić, myślałam, że mam e, dość wystarczająco materiału, że będzie mógł z tego, że będę mogła <laughs> zrobić z tego vloga. Okazało się, że mam cztery minuty, bo przy okazji też e, <laughs> wykasowałam e, niektóre rzeczy, które nagrałam, bo jak zwykle mi brakuje miejsca e, i przypadkiem po raz kolejny wykasowałam to, co nie trzeba. <laughs> Także odzywam się, żebym, żebym mogła coś dodać. I właśnie a propos tych moich włosów, muszę sobie pofarbować je, ale dzisiaj pewnie tego nie zrobię, bo dzisiaj nie będę miała czasu. Poza tym mamy dzisiaj pranie i w tym samym czasie jest spotkanie rodziców w szkole u Alana, ale ja <laughs> wyślę Marcina, bo on rzadko w takich spotkaniach bywał, zazwyczaj ja ciągle chodziłam, więc <laughs> go wyślę na to spotkanie, a ja się zajmę dzisiaj praniem z dziećmi. To trochę ciężko będzie, no ale zobaczymy. <laughs> Prania też mamy dużo. Także pewnie jutro pojadę, albo może pojedziemy na jakieś zakupy, to kupię farbę do włosów i sobie pofarbuję w końcu te włosy. Kupiłam ten szampon, który jest super. Dzięki niemu można mieć właśnie taki jasny kolor włosów bez żółtego, żółtych tonów. Wprawdzie już go od dłuższego czasu nie używam, bo mi się skończył. Używałam taki inny, ale ten inny nie jest taki fajny jak ten. Pokażę Wam.
Ja go zamawiam przez y, internet, bo stacjonarnie nigdzie go nie widziałam, nawet szczerze mówiąc nie wiem, czy jest stacjonarnie. Hmm. Więc y, ten szampon, już wam kiedyś go o nim mówiłam, pokazywałam, ja go zobaczyłam kiedyś u jakiejś Szwedki na vlogu. I on się nazywa No Yellow z firmy Fanola. Fanola i on jest naprawdę tak mega intensywny. Ten kolor fioletowy jest taki intensywny, wystarczy, że go się potrzyma na włosach dwie minuty i już mamy fajny kolor y, włosów i on likwiduje te żółte tony. Mi już troszkę włosy się zrobiły takie żółtawe, chociaż i tak nie są złe, ale właśnie jak sobie pofarbuję odrost i ten szampon y, użyję, to będę miała y, dużo fajniejsze. Także polecam bardzo ten szampon. Drugiego takiego jeszcze nie spotkałam, żeby był tak intensywny i tak fajnie działał, działał jak ten. Może ja już kończę, nie będę was straszyła. <laughs> Odezwę się później. Jutro zobaczymy. Ja teraz zabieram się za robienie kawy i zrobię sobie paznokcie, <laughs> bo moje paznokcie są. <laughs> Jak przyjechałam z Polski, to od tej pory nic jeszcze z nimi nie robiłam. Także myślę, że sobie zrobię paznokcie żelowe, ale takie nie za długie, bo do codziennego użytku czy do pracy to one średnio będą mi... Yy, średnio będą, yy, <laughs> jak to się mówi, średnio będą funkcjonalne. Ciekawe i robienie, bo czas jak zwykle mam mało, także odezwę się później. Witam Was w kolejnym dniu. Wczoraj nagrywałam tylko trochę, bo Marcin późno wrócił, musiałam zająć się praniem i wszystkim dookoła. E, pokazywałam właśnie Wam, jak obiad ugotowałam, więc e, mało się odezwałam. Dzisiaj się mało odzywam i raczej się już więcej nie odezwę. Więc chciałam powiedzieć, że sorry za tego vloga, że taki nudny, nic się ciekawego nie dzieje, ale w sumie nic się ciekawego w tym tygodniu u nas nie działo. No może jakbym się, jakbym się uparła, to może mogłabym coś ponagrywać, bo w sobotę byli u nas znajomi, więc posiedzieliśmy, wypiliśmy kilka drinków. W sobotę ja z dziećmi, z Marcinem wyszliśmy na zewnątrz, bo była fajna pogoda, poćwiczyliśmy, pobiegałam, <laughs> więc tak spędziliśmy niedzielę. Już więcej chyba nic ciekawego się nie działo, nic więcej nie robiliśmy ciekawego. Tego nie, da, nie dodałam vlog, więc sorry za to, ten vlog też jest taki trochę e, <laughs> średnio ciekawy, ale powrzucam wam krótkie może filmiki, jakie dodałam na Instagrama ostatnio. E, było coś więcej i coś ciekawego, mam nadzieję, że W niedzielę dodam coś ciekawszego. <laughs> Także sorry z góry. I jak widzicie, wczoraj pofarbowałam. Nie pofarbowałam, stwierdziłam, że jednak nie będę się tak śpieszyła z tym farbowaniem. W sumie na ten odrost zaczyna mi się podobać. <laughs> Więc tylko właśnie umyłam wczoraj włosy i użyłam właśnie tego szamponu fioletowego, który wam pokazywałam. I patrzcie, jaki ja mam fajny kolor włosów, taki szarawy. I dosłownie trzymałam ten szampon dwie trzy minuty. Taki intensywny, że nakładając na głowę mamy fioletowe ręce i musimy kilka razy umyć, żeby zmyć właśnie tą farbę, bo tak farbuję, tak szybko łapię. Ale jak widzicie, kolor jest naprawdę fajny, więc to jest jedyny szampon fioletowy i najlepszy, jaki kiedykolwiek używałam. Więc jeśli ktoś szuka takiego szamponu fioletowego, to naprawdę polecam bardzo ten szampon. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnym. A może jeszcze trochę ponagrywam, jak widzicie, przed chwilą był full, full make-up. Teraz zostało podkład i pomadka. Także dzieciaczki w domu. Dzieciaczki w domu, robimy coś do jedzenia. Ja sobie usmażę takie pierożki chińskie, można powiedzieć, ale chińskie, czyli z, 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 z warzywami. Warzywami te pierożki są. Olenia. Więc pokażę wam opakowanie tych y, pierożków warzyw. Więc te pierożki wyglądają tak. Są one właśnie z warzywami. I są całkiem smaczne, powiem wam. Można je ugotować, usmażyć albo do mikrofali. Ja je smażę, bo wtedy mi lepiej smakują. Z keczupem, sosem sojowym. Dzisiaj mam zamiar zjeść z sosem sojowym. I bardzo dobre. Resztki pomadki. E, także...
O, ło, ło.
Także takie jedzenie. Gdzieś tam też coś robię. Innego Oliver wprawdzie uh, nawet zje może kilka tych pierożków, ale nowi nie smakują. Nie smakują one.
I
Jeszcze nie starczy. On ciągle mówi, że starczy. Boże, coś na chwilę, a on już starczy, starczy. Bo on by już chciał jeść, już by chciał jeść, tak? Nie starczy.
What? What? Mama! No, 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 no.
No. Jeszcze nie starczy Monster Venta.
I finally stopped running now. With you, I found my peace somehow. Let go of every thought that was holding me back. Yeah. I'm in love with you in every way. That joy you give me every day makes me forget that I was troubled before. Don't know if I'm dreaming, I'm slipping away. I hear your sweet voice, then I see your face. I never knew you could love someone like me. You climb my tower and you set me free. I never, never, never know felt like this before. I never.